Siemaneczko moi kochani, witajcie po raz kolejny. Dzisiaj jestem znowu nad tą moją małą ulubioną rzeczką, tylko tym razem próbuję połowić na klasyczną przepływankę. Dzisiaj mam sprzętu ze sobą tyle, że mieści mi się to w jednej ręce, także dzisiaj bardzo fajny spacerek na to miejsce, gdzie właśnie połowiłem te klenie na ostatnim filmiku. Od tego miejsca zacznę i będę schodził sobie w dół rzeki. Rzeka wygląda bardzo obiecująco. Zobaczcie, bardzo fajnie, spokojnie sobie płynie. Zobaczcie, to jest mój cały sprzęt na dzisiaj. Wędka, podbierak i wiaderko z robakami, z zanętą. Zaraz Wam pokażę dokładnie, co tutaj mamy. Także tak wygląda rzeka. Już Wam pokazuję, co zabrałem na, na tą wyprawę. Za kilka zapasowych przyponów. Zanętę. Została mi zanęta z ostatniego właśnie wędkowania tych kleni. Jest to zanęta serowo-czosnkowa. Miałem jej bardzo niewiele, dosłownie taką garść. Do tego dodałem e, zmielony chleb tostowy. Bardzo drobny, znaczy bardzo drobny. No widać grube trakcje, ale jest zmielony. I bardzo mocno to nawilżyłem, jak widzicie, jest taka papka. I tym dosłownie po takiej, po takiej, o, takim chłapście będę rzucał do wody. To od razu się rozbija. To nie ma za zadanie karmić ryb, tylko po prostu ma to za zadanie puszczać ten swój zapach. Ryba też to będzie widziała, bo są w tym drobinki chleba. No i mam nadzieję, że za tym będzie podążać. Do wędkowania mam tylko i wyłącznie białe robaki. Nic innego, tylko białe, znaczy kolorowe, o. I robaków też dosłownie po kilka sztuk, zobaczcie. Będę sobie co jakiś czas rzucał w miejsce, gdzie będę łowił. Ja zaczynam wędkować, rozwijam wędkę, zaraz Wam pokażę zestaw, jakiego używam i zaczynamy łowić. Także trzymajcie kciuki. Dobra, ja się biorę za rozwijanie zestawu. Zaraz Wam wszystko pokażę. Podbierak mam dzisiaj na długim kiju, na trzymetrowym. Jak widzicie, stoję trochę od wody. I tutaj większość miejsc, gdzie będę łowił, jest taka wysoka skarpa, dlatego mam długi podbierak, żeby w razie czego sięgnąć te ryby. Jeśli oczywiście coś uda mi się złowić. Yy, bo wiadomo, jak to jest na rybach. Nie zawsze się udaje. Dobra, teraz tak, moi kochani, słuchajcie. Zestaw, którego będę używał, to jest spławik dwugramowy. Pod spławikiem mam śrucinę jednogramową na stoperach, dzięki czemu mogę zmieniać jej ustawienie. I pod spodem mam trzy śrucinki takie sygnalizacyjne. Do tego przypon około trzydziestu centymetrów, na końcu zakończony haczykiem numer szesnaście.
Tak jak mówiłem, będę łowił na białe robaki, więc nie chcę używać dużych przynęt. Znaczy nie będę używał dużych <laughs> przynęt, więc mam mały haczyk. Dwa robaczki zakładam na haczyczek. I spławiczek niech sobie płynie. Oj, mam ładną rybę, słuchajcie. No nie wierzę. Mam jakąś ładną rybę. Przy dnie stoi. Ciekawe, co to jest. Musi być ładny kleń. Tak, i to piękny klenik. Masakra, słuchajcie. Oj, żeby zaraz mi... Piękny kleń. W miejscu, gdzie się go kompletnie nie spodziewałem. Chodź, chodź, chodź tutaj. Ale wariat.
Ale walka. Słuchajcie, jaka walka. Piękna ryba, na pewno czterdzieści plus. Oj, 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 stój, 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 nie tam. O, bardzo delikatny zestaw. No. Krzaki, krzaki. Chodź, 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 chodź. Jest. Jest w podbieraku. Słuchaj. <laughs> Coś niesamowitego. Nie spodziewałem się go w życiu tutaj. Wziął pod mostem praktycznie. Widzicie, tam jest most. Branie nastąpiło pod samiuśkim mostem. Dobra. Piękna rybka. Piękna rybeczka. Zaraz go tutaj trzeba gdzieś zaprezentować. Oj, dobrze. Około dwóch kilogramów. Ładny kleniak. Uuu. Piękna ryba, słuchajcie. Zobaczcie. Zapięty w kącik. Słuchajcie. Piękna rybka. W końcu. Po długich łowach. Zobaczcie. Piękny, piękny kleniak. Grubas. Około półtora kilograma. Na pewno pięćdziesiąt, tak, na sto procent. Piękna rybka. Coś niesamowitego. Wziął na trzy białe robaczki na przepływankę. Jednak da się też na przepływankę połowić. Super rybka. Zwracam mu wolność. Masakra. Coś niesamowitego. Zobaczcie jeszcze raz. Jaki piękny, zdrowy klenik. Zwrócimy mu wolność. Teraz zwrócimy rybce wolność. Zobaczcie. Damy mu chwilę odpocząć, bo był długi hol. O, ale pięknie poszedł.
I co? Da się. Da się, szczerze powiem, wątpiłem w to, że dzisiaj jeszcze złowię rybę. Przeszedłem już, nie wiem, z piętnaście miejsc. Na każdym, to nie policzę ile, ile przepłynąć zestawem, ale w końcu pierwsze branie i to w dodatku z taką rybeczką. Łowię dalej, jeszcze mam trzy albo cztery miejsca do przejścia, także zobaczymy, czy coś jeszcze uda się dołowić. Jest kolejna rybka. O, i to kolejna bardzo dobra ryba, słuchajcie. Ale masakra. Tu mam jakieś zaczepy na dnie. Muszę je omijać. Tak, tak, kolejna bardzo dobra ryba. Jest w podbieraku, słuchajcie. <laughs> Uhuhu. Zobaczcie, jest kolejna rybeczka. <laughs> Tym razem odrobinę mniejszy, ale jakże piękny. Coś niesamowitego. Ale zimny. Strasznie, ale naprawdę zobaczcie. Piękna, piękna ryba zimowa, z zimowej rzeki. Tak to można powiedzieć. Całuję ją dwa razy, bo jestem mega szczęśliwy. Także zobaczcie, piękny, zdrowy Mega klenik. Piękne branie. Od razu wiedziałem, że to ryba, bo spławik pod wodę i zaczął jechać pod prąd, także piękna, piękna rybka. Jeszcze raz buziaka i pokażę Wam, jak odpływa. Leczkę do wody. Zobaczcie. Pięknie się. Od razu chcę wypłynąć. Niech płynie. I co wy na to? Druga rybka, jestem mega zadowolony. No cóż, jeszcze tylko na tym miejscu jeszcze przepłynę sobie z dwa razy dla pewności, że nie ma drugiej rybki. I mam jeszcze ostatnie miejsce i kończę na dzisiaj swoją wyprawę wędkarską. Także może jeszcze uda się coś dołowić. Trzymajcie kciuki. Dobra, moi kochani, to by było na tyle z dzisiejszego wędkowania. Na ostatnim miejscu straciłem zestaw, a nie miałem zapasowego, także i tak świetnie, że udało się przejść te wszystkie miejsca, które miałem zamiar. No i tyle. Eee, trzy godziny łowienia, dwa brania. Dobrze czy niedobrze, to już osądźcie sami. Eee, dwa brania, dwa brania wykorzystane, dwie rybki i to całkiem ładne. Eee, to by było na tyle. Jeśli film się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania i oczywiście komentujcie, jeśli macie jakieś uwagi, jeśli chcecie coś powiedzieć, jeśli chcecie o coś zapytać, śmiało walcie w komentarzach. Ja staram się odpowiadać na każdy komentarz, który zadajecie. Także do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!